Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, otrzymałem takiego SMS-a od jednego z dyrektorów szkół i myślę, że on jest świetnym podsumowaniem tego, co się dzieje w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Ministerstwo Edukacji Narodowej uważa, że świadectwa zgodne ze stanem faktycznym są nieważne, bo są niezgodne z rozporządzeniem, które co prawda jest nieaktualne, ale nikt go nie znowelizował, więc jest nadal obowiązujące. Proszę Państwa, trzeba sięgnąć do klasyki polskiego filmu i powiedzieć: niezły macie siostry bałagan w tym archeo. Niezły macie bałagan w tym archeo. Tylko szkoda, że kosztem tego bałaganu dzielicie się z tysiącami uczniów, którzy dzisiaj i rodziców uczniów, którzy dzisiaj cierpią z powodu tego bałaganu, tego niechlujstwa, zaniedbania i nie uczestniczą w rekrutacji albo w ramach tej rekrutacji są odrzucani na etapie ubiegania się o przyjęcie do szkół średnich. To jest dramat, to jest dramat. Takiego dramatu w ministerstwie jeszcze nie było. Ale wiecie Państwo, pośród wszystkich rzeczy, zaniedbań, niechlujstw, dramatów w szkole zaledwie po półtora roku rządzenia przez najgorszą minister edukacji narodowej w historii Rzeczpospolitej Polskiej, w historii najsłabszego rządu III Rzeczpospolitej Polskiej. O tym wszystkim będą mówić moi przyjaciele, posłanki i posłowie Prawa i Sprawiedliwości za chwilkę, pewnie w kilkudziesięciu pytaniach. Jedna rzecz jest najbardziej dramatyczna. Pani minister, dlaczego pani tak bardzo nie lubi narodu polskiego? Dlaczego pani do tego stopnia nie lubi tego narodu, że pani nawet rezygnuje z nazwy minister edukacji narodowej? Dowodów na to jest ogromnie wiele, bo przecież to jest szatkowanie lektur, wyrzucanie z lektur obowiązkowych tego kodu genetycznego narodu polskiego. To jest kwestia wpływania niezgodnego z konstytucją na działania, które mają zmierzać do demoralizacji, deprawacji dzieci, niezgodnie z prawem rodziców do wychowania dzieci zgodnie ze swoimi przekonaniami, ze swoim światopoglądem. Dlatego, pani minister, takie świadectwo szkolne za chwilkę pani wręczę, mam nadzieję, że pani przyjmie. Z tego świadectwa wynika prosta rzecz. Pośród wszystkich niedostatecznych ocen z przedmiotów takich jak polski, matematyka, fizyka, chemia, historia, jest jednak jedna ocena celująca. Celujący za zdradę narodową. Za zdradę narodową.
I jeszcze ma pani szczególne osiągnięcia. Realizacja ideologicznej i politycznej agendy kosztem jakości edukacji, antypolska propaganda, likwidacja prac domowych, ograniczanie fizyki, chemii, historii, religii, edukacja seksualna wbrew rodzicom. Nie otrzymała pani promocji do dalszego pełnienia funkcji edukacji narodowej, ministra edukacji narodowej. Wie pani dlaczego? Dlatego, że pani nigdy porządnie nie przeprosiła również za te haniebne słowa. Za te haniebne słowa w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau. Haniebne słowa oskarżające naród polski o to, że to my i nasi rodacy budowali obozy pracy, które następnie zamienili się w obozy koncentracyjne. Wstyd, hańba, skandal, pani minister. Do dymisji.
Dziś przyszło nam mówić o wojsku, o skutkach pełnienia służby za granicą, o skutkach pełnienia służby w Polsce. Mówimy o tym, że wojsko to nie jest tylko defilady, to nie są tylko defilady, to nie jest tylko ubieranie munduru galowego, ale przede wszystkim ryzykowanie życiem, zdrowiem, szczęściem własnej rodziny. To jest, proszę Państwa, coś znacznie więcej niż my sobie tak ogólnie rzecz biorąc, spokojnie żyjąc dzięki poświęceniu tych żołnierzy właśnie czymś zupełnie innym, ryzykownym. I wtedy, kiedy na ołtarzu polskiej wolności, wtedy, kiedy na ołtarzu demokracji kładzie się własne życie i zdrowie, wtedy państwo polskie powinno nie wahać się, tylko brać odpowiedzialność za losy tak poszkodowanych żołnierzy, którzy oczywiście podpisują kontrakt, ale działają na rozkaz. Oni nie mają za bardzo wyboru. Dostają rozkaz i idą walczyć o Polskę, o zadania, które są im przydzielone i na tym polega służba wojskowa. Służba wojskowa, proszę Państwa, jeszcze raz to podkreślę, to jest danina krwi dla obrony granic Rzeczypospolitej. Dlatego tak ciężko mi jest na duszy zawsze mówić o tym, że co niektórzy powołują zespoły prokuratorów, którzy mają dbać o to, żeby żołnierze za bardzo nie wykonywali swoich obowiązków na granicy wschodniej. Bardzo to boli byłego żołnierza, bowiem to patriotyzm nakazuje żołnierzom poświęcać siebie dla obrony Rzeczypospolitej, granic zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej. Dlatego też tak bardzo mnie boli, że ludzie, którzy odpowiadają za granice zachodnie, są powstrzymywani przez swoich przełożonych do czynów, które powinny mieć miejsce, czyli chronienia Polaków i Polek od zagrożeń, tak wschodnich, jak i zachodnich. Powracając do weteranów, proszę Państwa, taki nasz obowiązek dbać o ludzi, którzy poświęcili swoje zdrowie i życie Rzeczypospolitej. To jest nasz obowiązek, ale i prawo. Dlatego też myślę sobie, że oni powinni być noszeni na rękach. A na koniec chcę Państwu powiedzieć, że w Ameryce jest taki zwyczaj, moi drodzy Polacy, że żołnierzom, a szczególnie weteranom, dziękuje się za służbę na ulicach. Oni się nie wstydzą chodzić w mundurach po ulicach miast Stanów Zjednoczonych. Dlatego też, będąc wyrazicielem republikanów, ale sądzę, że większości Polaków, mówię: dziękuję wam za służbę. Weterani, dziękuję wam za służbę, żołnierze. Czołem Wielkiej Polsce. Wszystkiego najlepszego, chłopy. No i panie oczywiście. Dziękuję za...
Dziękuję bardzo, panie pośle. Ostatnie oświadczenie poselskie pozwolę sobie ja wygłosić. Dotyczy ono przywrócenia kontroli na granicach Polski. Uważam, że nasza debata musi być oparta na prawdzie i dlatego ta prawda Polakom należy się o tym, jak w rzeczywistości wygląda sytuacja. Otóż tak zwane przywrócenie kontroli na granicach jest niepełne i będzie nieefektywne. Polska nie jest w tej chwili niestety przygotowana kadrowo do kontroli swoich granic ani do zaradzenia obecnemu kryzysowi migracyjnemu, który zaczął się i nasila się w Polsce. Dysproporcja pomiędzy liczbą funkcjonariuszy po stronie niemieckiej i po stronie polskiej jest jak kilkanaście tysięcy do kilkuset osób. Te tak zwane kontrole przywrócone na granicy z Niemcami są kontrolami wyrywkowymi. Wiemy to w tej chwili już z wielu miejsc na granicy, gdzie nasi posłowie, nasi działacze, nasi prawnicy sprawdzali, jak ta kontrola wygląda, oceniali to. Nie mogą fotografować, ale mogą przecież doświadczyć na własnej osobie i doświadczyć na własne oczy, jak to wygląda. Te kontrole są głęboko wyrywkowe, jak powiedział jeden niezwykle doświadczony funkcjonariusz Straży Granicznej, wyrywkowa kontrola to żadna kontrola. Co więcej, państwo polskie nie jest w tej chwili przygotowane do kontroli zielonej granicy, ani coraz bardziej płytkich, szczególnie o tej porze roku, rzek, które dzielą nas z Niemcami. W związku z czym zachęta do nielegalnej migracji do Niemiec jest, a niemieckie państwo jest coraz lepiej przygotowane do tego, żeby tę nielegalną imigrację wychwytywać i przerzucać z powrotem do Polski. Albo Polska zacznie traktować poważnie kontrolę swoich granic, także granic wschodnich, przez które imigracja ciągle do Polski przenika, albo ten problem nielegalnej imigracji w Polsce będzie się nasilał. Bowiem z większością państw na świecie, czy też znaczną ich liczbą, z której imigracja do Polski dociera, nie mamy zawartych umów readmisyjnych.
Dotychczas nie było kontroli efektywnych na granicy z Litwą, na granicy z Czechami, także na granicy z Ukrainą czy z Białorusią, które to granice, szczególnie z Ukrainą, były przesadnie otwarte, a z Białorusią nie jest dostatecznie zabezpieczona i grupy przemytników, grupy wspierające przemytników, tak zwane NGOsy, operują w okolicy granicy, co zostało dość dobrze udokumentowane jeszcze w okresie rządu PiS przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Policję, Straż Graniczną i problem ten do dziś nie został rozwiązany. Polacy mają prawo do prawdy i tak wygląda ta prawda. Kadrowo jest w tej chwili w każdej ze służb, które wymieniłem, kryzys. Niestety ci imigranci przez Polskę próbują dostać się do Niemiec, nie są zatrzymywani. To, o czym mówi rząd, czyli cofanie ich do krajów pochodzenia, też nie działa w pełni efektywnie. Podczas przeprowadzonych interwencji w placówkach Straży Granicznej wiemy to z pierwszej ręki od funkcjonariuszy. Zarówno Litwa w różnych sytuacjach odmawia przyjmowania tych ludzi z powrotem, jak i państwa, z którymi nie mamy zawartych umów readmisyjnych. Jedyne remedium na tą sytuację to zacząć traktować swoje granice naprawdę poważnie. To nie musi oznaczać utrudnienia ruchu granicznego dla obywateli państw Unii Europejskiej. Natomiast to musi oznaczać kontrolę zielonych granic, to musi oznaczać kontrolę ruchu cudzoziemców spoza Unii Europejskiej, która będzie na tyle dokładna, że będzie zniechęcać do wykorzystywania Polski jako szlaku nielegalnej imigracji. Obecnie mamy do czynienia z operacją, w mojej ocenie niestety w pewnej mierze socjotechniczną, stwarzania wrażenia, że wszystko jest ok, podczas gdy nic nie jest ok. Dziękuję bardzo, to jest koniec mojego oświadczenia poselskiego.
Szanowni Polacy, ja chciałem podziękować wam za obronę polskiej granicy i podziękować Ruchowi Obrony Granic i oddać głos temu, który obronił polską granicę, Robertowi Bąkiewiczowi, który w tej chwili podziękuje Polakom.
Szanowni Państwo, chciałbym bardzo podziękować polskim patriotom, obrońcom polskich granic, którzy wtedy, kiedy państwo polskie abdykowało, stanęli i bronili, pilnowali polskich granic. Dziękuję wam wszystkim, dziękuję wszystkim tym, którzy nas wspierali. Zatrzymamy pakt migracyjny, zatrzymamy masową migrację, uratujemy Polskę, uratujemy nasz dom. Dziękuję.
Bardzo, szanowni państwo, dziękuję, a szanownych posłów, którzy przeszkadzali, zapraszam jutro na godzinę 16 na posiedzenie Parlamentarnego Zespołu Ruch Obrony Granic. Kilkudziesięciu Polaków, patriotów, którzy bronili granicy, kiedy wy zdezerterowaliście, wtedy wy, kiedy odwróciliście się od Polaków i wpuszczaliście nielegalnych imigrantów, będzie jutro.